Witamy z Gdyni dzisiaj, Gdynia Orłowo. Z mojej prawej strony Łukasz Ratuski oraz Krzysztof Jędrzejak.
Cześć.
Siema.
ABC Surfingu nie mogłoby tutaj po prostu nie być, także chłopaki, jesteśmy po premierze filmu, tak, waszego, no bo to tytuł High Tide, Low Tide.
Dokładnie tak jest.
Produkcja z Krzysiem, Twoja historia.
Nazywam się Krzysiek Jędrzejak. Jestem surferem, fotografem. Jesteśmy w Tu bazie w Gdyni Orłowo.
O właśnie.
Morze jest ekipą, która tutaj na co dzień pracuje, z którą zrealizowałem część wystawy.
To przepraszam.
I chciałem tylko powiedzieć jeszcze, że wystawa będzie...
Z wody, tak jak tutaj widzimy z tyłu w tle.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Ta wystawa powisi na pewno do połowy lipca, także jeżeli ktoś nie miał okazji dzisiaj być z nami, to tak jest, zapraszamy.
To wpadajcie. A ja tymczasem bardzo wam dziękuję, panowie. Gratulacje, niech się fajnie wieś niesie. Wszystkiego dobrego i udanych kolejnych projektów i do zobaczenia na wodzie.
Dzięki wielkie.
Na sesyjce kolejnej. Do zoba.
Dzięki bardzo. Hej.
Aloha!